Wow! Nigdy nie byłam w knajpie dla potworów poza kampusem. Clawdeen? A, fakt. Czadzią!
Tu jestem, dziewczynki! Usiądźcie. Uwielbiam zimne miaucze latte. O, dobrze cię widzieć, Clawdeen. Rozumiem, że podjęłaś decyzję. Co to jest? Robak w moim latte? To nie do pomyślenia. Kelner?
Czym mogę pani pomóc? Pani wybaczy, nie wiem, co się stało. Dam darmowe.
Musicie zrobić więcej niż darmowe latte, ty mały głupi. <laughs> To nic, to nic. Zdarza się. <laughs> Zostaw ten ręcznik. No, jaka decyzja, Clawdeen?
Więc to dla mnie trudna decyzja, ale nie mogę stracić pamiętnika mamy. Może zawierać ważne informacje. No więc wymieńmy się.
To jest podróbka?
Co? Nie, nie!
Myślałaś, że oszukasz światowej klasy ekspertkę od potwornych talizmanów? Bo to wygląda jak dzieło niezdolnego przedszkolaka. Powiem ci coś, ten księżycowy kieł nie wystarczy, żeby ściągnąć twoją matkę. Bo nawet gdy mieliśmy wszystkie talizmany, portal był tak niestabilny, że prawie wybuchł, zanim tam utknęła. A pamiętnik był twoją jedyną szansą. Za późno, pożegnaj się.
Nie!
Tak, muszę zarządzać społecznością łakostworów, ale to nie koniec. Toralei, odprowadź Clawdeen do szkoły. Nie chcę, by krewnicka oskarżyła mnie o zgubienie studenta. Znowu.
Mamo!